Europejska topka wagi średniej właśnie zakończyła swój bój dzisiaj podczas gali KSW 76 w Grodzisku Mazowieckim i ze mną jest zwycięzca już w pierwszej rundzie z Tomem Breese uporał się dzisiaj Paweł Plastinio Pawlak. Gratuluję.
Dziękuję, dziękuję bardzo. Sam jestem zaskoczony. <laughs> Nie myślałem, że to pójdzie tak szybko. No coś tam mówi Tom do mnie, że uderzyłem go w tył głowy, jak obroniłem obalenie, ale wydaje mi się, że ja obroniłem, upadłem na niego tak i od razu zacząłem go dobijać, tak, więc tam dostał jeszcze 6 ciosów, nie ruszał się, no to sędzia decyduje o tym przerwaniu, a nie ja, tak, więc ja nie mogę, sędzia przerwał, więc koniec walki, chcę rewanż, ale chyba raczej nie wydaje mi się, że go dostanie, tak.
Właśnie widzieliśmy bardzo dużo emocji w zachowaniu Toma, nawet opuszczenie klatki i takie jeszcze walczenie z tą wiadomością, że jest już po wszystkim. Czy miałeś też kiedyś takie sytuacje, że nie zgadzałeś się z tym werdyktem sędziowskim? Na pewno wiesz, jak ciężko jest z perspektywy zawodnika czasami, kiedy masz te wyrzuty, to wszystko akceptować.
Ja zawsze akceptuję werdykt sędziowski i to jest po prostu trzeba, no nie wiem, pokory mieć trochę do tego, tak, no. Tak jak ostatnio, no Damian z nim walczył, no Damian nie wyszedł jakoś z klatki, też się zdenerwował, wiadomo. On też był, właśnie nie wiem, czy on był zdenerwowany na to, że mówi, że dostał w tył głowy, czy że przerwali walkę, ja nie wiem za bardzo, o co chodzi mu. Ale no było tam przerwanie, bo był odcięty już tak naprawdę, nie? Choć chyba wstał od razu później, tak? Czy co? Bo ja tak nie pamiętam, bo miałem za dużo emocji, bo naprawdę byłem w bardzo dobrej formie, ale dzisiaj rano po rozruchu tak mnie sparaliżowało, lędźwiowy cały ten plecy, odcinek po rozruchu, że nie mogłem chodzić. Położyłem się spać po rozruchu na 2 godziny, tam mi trener trochę to masował, myślałem, że przejdzie, ale <laughs> naprawdę byłem obsrany generalnie tego, że wychodziłem tutaj, nawet zaczęła mi krew lecieć z nosa ciurkiem, jak stałem przed wyjściem, nie? Bo albo to przez stres, albo przez to, że medycy podali mi bardzo silne leki przeciwbólowe, bo bez tego bym nie wyszedł, bo nie mogłem się nawet schylić na dół. To był mój maks, tak? I generalnie byłem po prostu nastawiony na to, żeby w stójce to walczyć, a naprawdę ktoś musi czuwać nade mną tam na górze, bo nie da się ukryć, że to było ciężkie dla mnie teraz przeżycie ten dzień i byłem cały w stresie, bo chciałem dać siebie wszystko, a nie mogłem się nawet schylić, tak? On jest też bardzo dobrym parterowcem i nie mogłem się nawet schylić, żeby coś zrobić, tak? I bałem się, że jak uderzę, no to mi sparaliżuje, tak?
Jasne.
Ale tu medycy i Adrian, ten z fizjo, naprawdę mi pomogli bardzo, choć wychodziłem i tak z bólem, ale mniejszym, nie?
To, co trzeba Tomowi oddać, jeżeli chodzi o jego pracę dzisiaj, to te proste, no trzeba przyznać, wchodziły, kilka razy się nadziałeś.
Tak, <laughs> dostałem ze 3 proste, ale widziałem, że go tam mocno kopałem, bo dostał parę moich tu nawet silną nogę od razu miał, tu na tym, więc dobrze to wchodziło. Myślałem, że będzie mocniejszy fizycznie, bo jak złapaliśmy się w klinczu, to mówię, kurde, co jest grane. Myślałem, że będzie mocniejszy, a on taki słaby fizycznie, bo ogólnie nie miałem go nie przewracać, no przez tą sytuację ogólnie z plecami, ale ogólnie mieliśmy plan na stójkę. Miałem go rozpykać taktycznie mądrze, ale wyszło, myślę, że lepiej, no. Raczej wszystkich zaskoczyłem, bo nikt się nie spodziewał TKO, nie?
No tak, zazwyczaj przyzwyczaiłeś nas do tej żelaznej kondycji, do pracy na dystansie. Niemniej to jest fantastyczna kropka nad i, która pokazuje, że no przed tobą tylko walka o pas. Myślę, że title shot to już jest pewny.
Nie, to już było mówione wcześniej, że to jest walka pretendentów do eliminator do walki o pas. Myślę, że w kwietniu będzie ta walka, a myślę, że walka styczniowa, dwóch zawodników 8-4 chyba już ogłosili, tak?
Tak, ogłosili Romanowski kontra Paczuski.
No to jest drugi eliminator, więc zmierzę się z wygranym z niego pas KSW w 8-4.
Zatem, proszę Państwa, wszystko okaże się już w styczniu na gali w Szczecinie, z kim Paweł Pawlak skrzyżuje rękawice. Oto najwyższe trofeum, pas kategorii 84 kg kategorii średniej. Dziękujemy za dzisiejsze widowisko.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Pozdrawiam wszystkich, dziękuję za wiarę i do zobaczenia już niebawem no, w walce o pas.
Tak jest.
<laughs> Dzięki.
Piątka.